W tym filmie spróbujesz odgadnąć kraje, kreskówki i więcej z obrazów emoji. Istnieje kilka poziomów z różnymi typami zadań. Koniecznie napisz w komentarzach, ile poziomów przeszedłeś bez błędów. Zgadnij, jaki to kraj. Który to kraj? Brazylia. Co to za kraj? Australia. Jaki kraj? Włochy. Zostaw lajka, jeśli jeszcze się nie pomyliłeś. I kontynuujemy. Jaki kraj? Rosja. Jaki kraj? Japonia. Jaki kraj? Nowa Zelandia. Jaki kraj? U S A. Jaki kraj? Norwegia. Jaki kraj? Portugalia. Jaki kraj? Napisz w komentarzach swoje przypuszczenia. Zobaczcie, ilu z was odgadło. Odgadnij kreskówkę. Co to za kreskówka?
Frozen. Co to za kreskówka? Aladyn. Co to za kreskówka? Dusza. Co to za kreskówka? Kung Fu Panda. Co to za kreskówka? Toy Story. Co to za kreskówka? Król Lew. Co to za kreskówka? Piękna i Bestia. Co to za kreskówka? Gdzie jest Nemo? Co to za kreskówka? Ratatouille. Co to za kreskówka? SpongeBob. Zgadnij, jaki to superbohater. Co to za superbohater? Thor. Jaki superbohater? Flash. Co to za superbohater?
Człowiek z żelaza. Co to za superbohater? Daredevil. Co to za superbohater? Człowiek pająk. Co to za superbohater? Hulk. Co to za superbohater? Wanda Maximoff. Co to za superbohater? Batman. Co to za superbohater? Kapitan Ameryka. Zgadnij, jakie jest logo. Które logo jest właściwe? Zdjęcie po prawej stronie. Który z nich jest właściwy? Zdjęcie po lewej stronie. Który z nich jest właściwy? Zdjęcie po lewej stronie. Który z nich jest właściwy? Zdjęcie po prawej stronie. Który z nich jest właściwy? Zdjęcie po prawej stronie. Które logo jest właściwe?
Zdjęcie znajduje się w centrum. Które logo jest właściwe? Zdjęcie po lewej stronie. Które logo jest właściwe? Zdjęcie znajduje się w centrum. Które logo jest właściwe? Zdjęcie po lewej stronie. Które logo jest właściwe? Zdjęcie znajduje się w centrum. Nie zapomnijcie napisać w komentarzach, ile poziomów przeszliście bez błędów. Zasubskrybuj również kanał, kliknij w dzwonek, aby być na bieżąco z nowymi filmami i oczywiście zostaw swój komentarz pod filmem.